Witamy Was wszystkich w Słowie na sobotę. Minęło wiele lat, ale my nigdy nie zapominamy o naszych bohaterach. To w końcu Armia Czerwona i Ludowe Wojsko Polskie ucięły łeb faszystowskiej hydrze. Hashtag socjalizm, hashtag antyfaszyzm, hashtag pamięć. Many years have passed, but we never forget our heroes. It was after all the Red Army and the Polish People's Army that cut off the head of the fascist Hydra. Komentarz z portalu POSTEPORG. Użytkownik Jan Paweł II opublikował.
Zgadza się. Rewolucyjny i robotniczy ruch postępowy zawsze pamięta o swych bohaterach. Pamiętam o nich ja, pamiętacie o nich wy. My wszyscy mamy w pamięci naszych wspólnych, wielkich bohaterów, którzy wyzwolili naszych przodków spod nazistowskiej niewoli w 1944 i 1945 roku. Faszystowska i nazistowska hydra nie miała nigdy szans z potęgą pierwszej proletariackiej armii w historii ludzkości. Armia Czerwona, faktycznie, była niezwyciężona. Ludowe Wojsko Polskie zaś bardzo chętnie pomogło w dziele wyzwolenia ziem polskich oraz ucięcia łba owemu faszystowskiemu potworowi. Niestety, dziś owe nazistowskie i faszystowskie potwórki, jasna sprawa, pod zmienionymi nazwami i z innym obliczem, znów podnoszą swe brunatne łby. Znów próbują dziś zawojować świat i podporządkować sobie wszystkie klasy robotnicze naszego globu. Co gorsza, nie ma już Związku Radzieckiego i nieustraszonej Armii Czerwonej, które mogłyby skutecznie stawić faszyzmowi czoła. Potrzebujemy nowej ojczyzny światowego proletariatu. Potrzebujemy rozszerzenia wyzwoleńczej rewolucji socjalnej na więcej państw. Potrzebujemy nowej, światowej armii proletariackiej. Antyfaszyzm i antykapitalizm to nasz wspólny, demokratyczny obowiązek. Pod jego sztandarem, po raz kolejny, położymy kres faszystowskiemu podbojowi, ludobójstwu i kapitalistycznej przemocy.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.